Siema, siemaneczko, z tej strony tricker_PL. W dzisiejszym odcinku nagrywam gierkę z widzem w rozbrajanie. Dobra, na razie zatrzymam filmik i widzimy się w rozpoczęciu gierki. Dobra, już jestem w gierce. Na razie mamy rozgrzeweczkę. Mój ulubiony skinek. Ej, co jest? Skina nie mam do akacza.
Chłopca na naszym spawnie stoi.
Jo. O, albo to mi się podoba, niezłe jest. Po co wziąłeś tego digla? Trzeba było sobie wziąć to, co ja mam. W pamiątce jest nieźle.
Nie idź tam.
Czemu?
Ja pójdę. Bo mi się tam kończy. Masz kogoś na sobie?
Nie. Ci jednego już zabiłem. Chyba. Chyba to ja. Na razie dwóch.
Dobra, oni poszli wszyscy na B.
Dobra, zaplantowali. Ale
Są tam u was.
dobra, nice, mam 2 kile, mordo. Jestem najlepszy.
No, to chyba dobrze, nie?
No, dobra, biorę to AKR.
Giera jest nasza.
No, bo ich jest tylko trzech.
A nas pięciu.
Mordo, niech się już dalej poddadzą. Oni nie mają sensu w ogóle grać już.
Dobra, mam killa.
Najsik. Typ, typ, typ. Widziałem go, wiem, widziałem go na radarze.
Oni są na A.
Nie, teraz są.
Koło mnie.
Nie zauważyłem go.
Ja go tak. Ja mam bombę?
Jest 1 na 1, mordo.
Ja nie mam bomby.
Dobra, musisz go zabić przynajmniej.
A ja nie wiem, gdzie on jest. Tam jest gdzieś.
Nie, zginę, nie? To jest jakaś parodia. To nie jest gra, tylko parodia. No nie, już nie miałem amunicji w ogóle.
Kurde. Ale jest 1-1, nie no.
Dobra,
Idę zaplantować od razu.
teraz wykieruję gierę. Założysz się? O, doszło do nich.
To małe przejebane. Oj, sorki.
Tam dostał flesza w mordę.
Było do pyta, ale flesza dostał. Chłopie, jak ty zabijesz przez ścianę? To jeszcze heada.
Oglądasz mnie?
Nie, ja jeszcze gram.
Aha, jestem z jednej i potem je walą z drugiej. Co to jest za gra w ogóle? Mam plecy. <clears throat>
A pierdziele, jeszcze przegramy.
Jeszcze nie przesądzę.
Bo doszli sami do nich prosy.
Mi się ten skinek podoba. Fajny jest.
No.
Szkoda, że nie jest ze Star Trekiem.
Mhm.
U, mam bombę.
To idź podłóż.
Uważaj, nie? Bo oni też tamtędy idą se.
Jakim cudem mogłem go z kosy zabić? Kampion tu.
Na spawnie?
Nie, nie na spawnie.
A bo mnie oglądasz.
Na B. Na B kampion. Na B. Najsik. Teraz tu idź.
No ja pierdzielę.
Chłop już przegrał.
Chłop dostał laga chyba.
Nie no, mordo, my już tu przegraliśmy. Nie.
O.
Kurde, oni się trzymają w garstce. Musimy też się trzymać w garstce.
Masz bombę? Nie, myślałem, że masz bombę.
Chodź do mnie. Idziemy na ich spawna. Dobra, zabili mnie.
A ja dostałem flasha na mordę. Nic nie widzę. Ja pierdolę.
Nie przeklinaj.
Ej, to jest właśnie najlepszy plan.
No, chłop przeładowywał.
Niepotrzebnie. Już przegraliśmy. Chyba możemy się poddać.
Co ty gadasz?
Chłopie, nie ma sensu już grać.
I to jest właśnie granie z Trickerem. Co?
Co jest? Dwóch zabiję.
A ja dopiero co chłop weszedł na mnie i dostałem banię od razu.
O, okej. Na szczęście dwóch zabiłem. Mam... Nie, jednego zabiłem. Jednego zabiłem, czaisz?
A nie dwóch?
No nie wiem, jednego mi to pokazuje. Znaczy trzech ogólnie, ale... Że jednego teraz zabiłem. Co ten typ robi? Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, nie wiesz.
O, tu jest jakiś nowy, może jakiś profil, no.
Co tu się dzieje? Ja pierdzielę dalej. Jeżeli my to wygramy. Załamka. Normalnie załamka. Honorówkę przynajmniej mamy, mordo.
Dobra, nie poddajemy się.
Ja się chyba poddaję.
Nie dostałem flasha.
Przeładuj, przeładuj.
No życie straszne. Nie widzisz to? Ej, mamy awka. Został nam awka.
Kurde, chciałem zmienić drużynę. Antyterroryści. Chuj niczego. Spotyka. O, sorry. Ludzie, dopiero co wstałem i nagrywam od razu odcinek. Pamiętajcie, codziennie odcinki będą.
Dobra, dwóch zabiłem.
Najsik. Dobra, ich dwóch zostało. Może damy radę.
No nie.
Gdzie? Z M60, naprawdę?
Pana Igor. Nie. Co ja nie mam chodzić?
Dobra, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Dasz radę, mordeczko. Wierzymy w ciebie.
Ej, on idzie chyba... Tak, idzie podłożyć bombę.
On tam powinien czekać na niego.
Nie no, gdzie tutaj? I. Mordo, mordo, co za łeb. Zamiast rzucić, kurde.
No. No.
Ale, aj mam.
Zabij.
Tak jest. Dobra, mord.
Teraz już wierzymy w siebie.
Ale ja wciąż nie wierzę. Kto ma bombę?
Nie wiem, na pewno nie.
Mhm.
Bam.
Dobra, typ, typ, typ.
Chciałem go z kosy, ale już drugi się pojawił.
No.
Kurczę, szkoda, że u nas nie ma M60. Dobra,
Jest. Tylko nas nie stać jeszcze.
<laughs> Jak to zabrzmiało.
Ja pierdzielę.
No.
Dobra, i ten snajperkę bierzesz? Dobra. Dobra, widzowie, ja kończę odcineczek. Pamiętajcie, jutro kolejny odcinek, a wtedy będzie z 1v1 rozbrajanie z widzem kolejnym. Dobra, na razie.